Cześć, moi drodzy. Witam was w kolejnym 60. chyba 62 odcinku. Znaczy w sensie na tym kanale. W sumie to dzisiaj będziemy sobie grać. Zobaczymy w ogóle, co będzie i co i jak. No i zobaczymy w ogóle, jakie mamy gry. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już po minucie, ale ja odkryłem nową rzecz. Ja wam zaraz to pokażę, ale Franka nie ma, bo jest chory. Więc my sami to nagrywamy. W sensie sami, no. Z wami. Ja wam pokażę, odkryłem coś takiego. Jeszcze wam nie pokazywałem, ale zagramy sobie w to. O kurde. O kurde, o kurde, o kurde, kurde, kurde. A nie mamy, a nie, mamy tu pani. Mamy pani Teodor. Mamy pani Teodor. Mamy pani Teodor, ja nie chcę. Ja nie chcę Jasia Fasoli. W sensie Mr. Meat. Ja nie chcę grać pana Mięsko. W sumie sobie na kolejnym odcinku zagramy. Ale mi się nie chce. Ale mi się nie chce. Gramy w Scary Teacher 3D, bo ponieważ dawno nie graliśmy. I pojawiła się jakaś tam nowa seria. Tam nowa seria. Tam nowa seria jakaś. No i moi drodzy, łapę subskrypcję na moim kanale. Dobijecie gdzieś 20 subskrypcji. Możecie też dać, wystarczy mi 40, 40, 45 subskrypcji gdzieś tak. Dobra, chyba mamy numer prank, ale jeszcze nie wiem i dlatego sobie zaraz sprawdzimy. Dobra, to jest... Dobra, gramy w to. Ja już nie mogę, ja już nie mogę. Ja już nie mogę więcej płatności. Weźmiemy tą maskę. Przejdziemy tą maskę. Potrzebuję jakiś glue. I ja powiem wam, no, że nie wiem, gdzie jest ten glue. Musimy troszkę tam szukać. Szukanka taka na szukanie. A po prostu sobie kupię, bo mam 170 ileś tam pieniążków, bo nie widzę, bo tu mam pobitą szybkę. 170 jakichś tam pieniążków. A nie, 1000 mam. Dobra. Nie, 1000 nie. Napiszcie w komentarzach, bo ja już nie wiem. Ja nie widzę przez tą szybkę.
Dlatego głośno to słyszymy. Ale taki napasiony ten dziadek. Śmieje się jak jakiś bogaty, jakby był. Bogaty dziad. Bogaty dziadek. W ogóle to jest mąż tej pani Teodor. I dlatego chcę użyć tej świecącej podpowiedzi, bo nie używałem jej. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co mi wyskakuje? Nie, nie chcę żadnych płacić. Płacić jakieś formy płatności za skercie. No po prostu chcę gwiazdkę. Put glue in her face. Mask. Ta podpowiedź mi za dużo nie powiedziała, bo powiedziała tylko, że mogę klej położyć na maskę. Ale dokładnie nie wiem, gdzie jest tej maska. Gdzieś w łazience? Sprawdzimy, bo tam zawsze są maski. W sensie wiem, gdzie jest jej maska, ale troszeczkę czuję się, jakby ktoś mnie oszukał, bo gdzie jest ten klej? A, klej był tam. Ale chodzi mi, gdzie jest tam maska? Nie no, maska wiem, ale tu pisali mi tylko, że mam tylko położyć klej? To nie może być taki łatwy ten prank. No przecież to glue przecież. A, Jezus. Dobra, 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 dobra. Łap ten klej, łap ten klej, łap ten klej, łap ten glue. Gdzie jest tej maska, no? No ta podpowiedź mi za dużo nie powiedziała, bo tylko powiedziała, że mogę klej jakiś położyć na maskę. Gdzie ta maska jest? Dobra, poszukamy po wszędzie jakichś pokojach, bo ta babka tu gdzieś chodzi. Tu też był klej. Ale ja już mam put glue i szukamy tej maski jej. Tylko gdzie jest ta maska, to ja nie mam zielonego pojęcia. Może tu gdzieś będzie. Tu jest łazienka. O Jezus. Cześć. <laughs> Przekonam się w lustrze. Dobra, tu coś jeszcze mamy dodać. Co tu trzeba dodać? Aha. Czy my to już dobrze zrobiliśmy? Mam uciekać teraz? Nie, formas. Co? Jeszcze coś potrzebujemy? No ja nie mogę. Ja nie mogę. Ta podpowiedź mi, no powiedziała tylko, że mogę klej położyć. A tu mi wyskakuje, że jeszcze coś muszę położyć. A co ja muszę położyć?
Konkretna ściema. Ojeju, ojeju. Dobra, moi drodzy. Ja w ekranku widzę, że ona jakąś maskę potwora założyła. Ja teraz chyba muszę dodać to gdzieś do jej maski, bo tam mi coś pisało, że put glue, no czyli glue już dodałem, czyli jakieś... Tu pisze, że jeszcze nie mam uciekać. Coś mam zrobić jeszcze z tą maską. Tutaj może dodać. Tutaj. O, mogę to wziąć? Mogę to wziąć? A nie, no to chyba mi będzie potrzebne, chyba. Jeśli nie, to ja nie wiem. Dobra. A to może coś zrobić z tym? Może tutaj dać. O. Tutaj dać mu? No może, ja nie wiem, ja nie wiem. Tego się nie da wziąć, to chyba przeszliśmy. Nie wiem. Chyba przeszliśmy. Jeśli to będzie źle, to ja nie wiem. Ale ja myślę, że to będzie dobrze, bo ta podpowiedź mi powiedziała, że mogę klej. Ale dalej to ja już nie będę. To ja już nie będę przechodzić tego pranka, to bez sensu, no bo ona założy tą maskę. No ma tą maskę i co się teraz stanie? No i ściąga tą maskę, klej się przykleił. Ja nie wiem, co dalej zrobić. No upuściłem to, rzuciłem to. Dobra, smaruję się jakimś kremikiem. Okej, i co teraz? I co teraz? No i idzie gdzieś tam i... Nie. To się nie udało. Nie, nie, nie chcę przechodzić. Dobra, to na tym odcinku tylko sobie przejdziemy jeden prank. Najwidoczniej, bo ja tego nie umiem przejść. Co tam było dodać? No napiszcie w komentarzach. No dodałem jakiś glue, glue, który nie był potrzebny. Ale no dodałem glue i co dalej? Dodałem jakiś mydło, czy coś tam, mydło jakieś? Tak, chyba mydło. I pisało mi, że mam uciekać. Ale czy pisało? No, pisało mi, że mam uciekać. No, przecież założyła tą maskę. No przecież powinno być dobrze. No to... A dobra, ja nie rozumiem tego. Jest tu przecież skip. Ja nie chcę szukać tego śmiechu. Zaś ten napasiony dziadek. Bo się śmieje jak jak on się nazywał tam, ten, nie Mister Meat, tylko ten, Ten, taki ten. No, jak napasiony dziadek. On się zachowuje jak normalnie. Może tu gdzieś będzie na dole ten klej, bo ja już mi się nie chce szukać po każdych pokojach. Dobra, najpierw biorę to coś, które nie wiem, co to jest w ogóle. Okej, ale ja powiem wam, że no, naszukałem się, gdzie jest ta babka w ogóle. Nie wiem, gdzie jest ta babka. Ona gdzieś jest za mną, czy... Czekaj, ja idę po ten klej. Dobra, bierz ten klej. Nie wiem, gdzie jest ta babka. Dobra, gdzie jest ten klej? O Jezus, ona mnie goni. Ona mnie goni, ona mnie goni, ona mnie goni. Trzeba szybko uciekać. Ona idzie po pokoju. Ona idzie, ona idzie. Ona idzie, ona idzie, ona idzie. Nie mam jeszcze tego kleju. Oj, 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 gdzie jest ten klej? Gdzie klej? Ja nie umiem znaleźć tego kleju. O, tu jest ten klej. Szybko, bierz glue i dodajemy do tej maski. Mam nadzieję, że to będzie, no, koniec tej jej. Może coś tu jeszcze, no tutaj mi każe dodać, no. Broft. Ja nie mogę. Co się zaświeciło? Tutaj. Miejmy nadzieję, że to będzie dobrze, no. Błagam, żeby to było dobrze. Rzucę jeszcze ten łom przed ryjoka. O, masz. Masz, babko, wąchaj łom. No co? Ja nie mogę. Ja nie chcę tylko przechodzić od nowa. Ja nie chcę. Ja chcę obejrzeć reklamę, no bo to... O, ja nie mogę, ja nie mogę. Weźcie na to nie patrzcie. Zamknij oczy. A ja obejrzę tą głupią reklamę. O Jezus, ja nie chcę oglądać reklam, ja nie chcę oglądać reklam, ale mi się to nudzi. Dobra. Jesteśmy po chwilowej przerwie. Dodałem tą maskę śmieszną. Ona teraz idzie tego. O nie. Ona, gdzie jest ona? No nie! Ja nie mogę! Dlaczego? Dlaczego ona mnie tak straszy? O, co za babka. Ja nie wiedziałem, w którym ona jest w ogóle pomieszczeniu. Myślałem, że ona z tamtej łazienki wychodzi. Przecież to niemożliwe. No, po krótkiej przerwie. Dobra, jesteśmy, już mi się nie chce. Ona jest w piwnicy. No i dobrze, dobrze, że ona jest w piwnicy, bo już mi się nie chce tego robić. Tam robić jakiś pisiu-misiu i uciekamy szybko z tą perkusją. Zagramy jeszcze sobie chwilkę. Dzyn, dzyn, dzyn. O, nie da się zagrać. A nie da się już zagrać. Dobra, weź ten klej. Znaczy weź ten klej. Uciekaj szybko przez okno. Hop!
Czekamy. I zanim ona tam dojdzie, to przecież minie to by parę lat. Ojeju, ojeju, ojeju. Zrobię przerwę troszkę. Ojeju. Dobra, moi drodzy. Jest już przy maseczce. Czekajcie. O nie, no nie, no nie. Ona jeszcze będzie tej maseczce chodzić. Chodzić se po domu i szukać jakiegoś złota. No ja nie mogę. To może sobie pochodzimy. Pochodzimy sobie troszkę po jej ogródku i podziwiamy piękne widoki. Widoki podziwiające na dach. Dziadka Zaplutka nie ma. Znaczy w sensie dziadka. Szybko. No chodź tam. Ojeju, ojeju. Jezus Maria. Jaki... Gdzie ona? Gdzie ona biegnie? Ona myśli, że ja jestem... Ona myśli, że ja jestem na dworze. Co? Co jest? Co się dzieje z nią? Co? A, bo zablokowała się. Ona pobiegła do tej łazienki, ona nie wiedziała, o co chodzi w ogóle. Ona pobiegła i teraz myślę, że to się uda. Co to jest? <laughs> No to teraz babci się zepsuło dzień. Mówiła, że taki dzisiaj piękny dzień. Znaczy piękny dzień. No, rozmawiała z jakimś dziadkiem. Dziadkiem Frankiem, czy jak on się nazywa tam? Frankiem, czy jakimś zaplutkiem. Dlatego tam coś robiła. No. Nie wiem. Przejdziemy sobie jeszcze jakieś kosteczki nasenne. No i myślę, że skończymy. Albo nie. No to był za długi odcinek. To był za długi odcinek. Odcinek już się kończy. Chodźmy do naszego pięknego aparatu. No, moi drodzy, nie było, ale przeszliśmy jeden prank. Jeśli wam się ten film